Cześć kochani, witam Was dzisiaj w moim nowym filmie, czyli przedstawię Wam krótkie książki, które w zasadzie one chyba są wszystkie do 300 stron albo do 350, jakoś tak, może oprócz jednej, ale dobra, nieważne. I właśnie <laughs> chciałam Wam przedstawić te krótkie książki, które z powodzeniem możecie czytać w upalne dni. Są to książki, których akcja dzieje się głównie latem, ewentualnie zaczynają się od gorącego lata i są w większości takie lekkie, takie na 1-2 wieczory. Nie są to jednotomówki, znaczy nie wszystkie są to jednotomówki. Niektóre można czytać jako jednotomówki. Ogólnie są to książki, które ja z gorącego serca polecam i które mi się fajnie kojarzą z latem i z czytaniem książek latem, bo jak wiadomo, upał do tego nie zachęca. Ja też dzisiaj jestem w mega letniej <laughs> wersji i bez makijażu, bez niczego, dlatego że na zewnątrz jest ogrom stopni i też mi jest w domu mega gorąco. W zasadzie to ja mam w domu teraz 28 stopni, także wiecie, no opór. I tak, i przepraszam Was, że zrąsi, ale gdzieś zapodziałam statyw i obszukałam cały dom i nie ma. Dobra, <laughs> to taki off-top. Okej, w takim razie przechodzimy do tych książek i rozpocznijmy sobie od młodzieżówek. Pierwsza młodzieżówka, bardzo dobrze wszystkim znana, to jest Harry Potter i w moim przypadku ja wzięłam Kamień Filozoficzny, aczkolwiek uważam, że z takim upalnym latem najbardziej chyba kojarzy mi się część siódma, czyli Insygnia Śmierci i część trzecia, bo część trzecia to jest w ogóle, zaczyna się, że w życiu nie było tak upalnego lata. Tak mi się kojarzy, że to była akurat trzecia. Dobra, tak więc tak, 100% jestem pewna, że czytaliście Harry'ego Pottera, może tak w 90%, ale zróbcie reread, <laughs> po prostu to jest tak super lekka książka na wakacje, idealna, nawet słuchajcie, no nie trzeba się skupiać, a po prostu można się odmurzyć, dlatego że już znacie fabułę. A reread tej książki, no ja zawsze dla mnie mile widziany Harry Potter, także myślę, że dla Was też. Kolejna książka, której niestety nie mam u siebie w języku polskim, jest u mojej cioci. Jest to Ania z Zielonego Wzgórza. I słuchajcie, no jakby ta książka też się dzieje głównie latem, znaczy ona się zaczyna też latem, cała akcja jakby jest jeszcze długo, długo trwa, jak jest gorąco.
Myślę, że historię Ani wszyscy znają, ale nie wszyscy mogą ją lubić jako lektury, dlatego zachęcam Was, żebyście jeszcze zrobili sobie jedno podejście, jeżeli uważacie, że Ania jest zła. Ok, i mam jeszcze jedną młodzieżówkę. To były bardziej takie dziecięce, takie bardzo, wiecie, nisko młodzieżowe. Mam dla Was jeszcze jedną propozycję, taką młodzieżową. Jest to Iskra Bogów, tom pierwszy, Nie kochaj mnie. Akcja się dzieje na obozie letnim. Jest to bardzo, bardzo lekka książka, też do przeczytania szybciutko, naprawdę mi się mega podobała. Więc no, już tyle razy mówiłam o niej na kanale, że jeżeli chcecie o niej posłuchać jakoś bardziej, to na pewno znajdziecie ją we vlogu, którymś z moich pierwszych vlogów. Okej, dobra, przejdźmy do romansów. Romansem, który czytałam ostatnio i który był na moim letnim TBR-ze i który ja Wam gorąco polecam, jest to Beach Read. Tutaj jakby też już o niej się rozgadywałam. Nie jest to taki, wiecie, może tak bliżej, żebyście widzieli. Nie jest to taki, wiecie, typowy, znaczy no okej, jest to typowy romans, ale nie jest taki płaski, jest tu naprawdę bardzo dużo fajnych cytatów, bardzo dużo takich, wiecie, mądrości o miłości, takiej, dużo jest takiej też naiwności do tego uczucia, że to będzie trwać wiecznie i tak dalej. Naprawdę super, bardzo fajnie napisana, szybko się czytało. Następną rzeczą, którą dawno, dawno temu czytałam, ale jest to jedna z moich ulubionych, jest to jeden z moich ulubionych romansów, czyli Pamiętnik Nicolasa Sparksa. Ja mam wydanie jakieś takie malutkie. Jest to taka mega cieniutka książeczka. Tutaj jest, jeżeli bardzo dobrze znacie film, to Wam powiem tak szybciutko, że tutaj jest troszeczkę inne zakończenie niż w filmie, jest inna, jakby troszeczkę inna perspektywa niż w filmie. I też nie wszystkie wydarzenia są takie same. Także naprawdę bardzo, bardzo fajna propozycja na jeden wieczór tak naprawdę. Jeszcze z takich typowych romansów wakacyjnych polecam Wszystko przez pannę Bridgerton, czyli autorki Julii Quinn. I tutaj też o tym mówiłam w podsumowaniu 50 w tym Save One, Drop One tagu. I Wam co nieco wspominam o tych książkach z serii Rokesby, czyli to jest jakby pokolenie przed Bridgertonami i to jest naprawdę super. Mi się te książki bardziej chyba podobały. Ta pierwsza w szczególności, czyli Wszystko przez pannę Bridgerton, najbardziej mi się podobała z tych wszystkich. Dobra. Następna książka to jest dziennik Bridgerton. To jest dziennik <laughs> Bridget Jones, Helen Fielding. I to jest już romans, ale z komedią, więc no wszyscy na pewno znają historię Bridget.
Tym bardziej, że tutaj są one zupełnie inaczej opisane niż w filmie. Także gorąco Wam polecam, gorąco Was zachęcam. Gorąco. Ok, w takim razie jedziemy dalej. Troszeczkę uderzamy już, słuchajcie, w poważniejsze tony, ale jest to książka mojego życia, jest to książka, którą muszę Wam polecić. Dlatego, że słuchajcie, no też tutaj uderzamy w taki troszeczkę wakacyjny ton, są wycieczki, jest nawet wspomniane, że są wycieczki po górach i tak dalej. Jest to Czarne Miasto Marty Knopik. I to jest też książka, którą Wam będę wciskać, będę Wam polecać. Bardzo ciepła, taka z lekką nutą humoru, w ogóle sięgająca głęboko, głęboko w nasze serce. Nie jest też ona gruba, jest cieniutka, także no może nie cieniutka, <laughs> przesadzam. Ale nie jest gruba, więc naprawdę serdecznie Wam polecam Czarne Miasto. I ostatnia rzecz, <laughs> czyli kryminał. Większość chyba kryminałów, które ja czytałam, dzieją się jakoś zimą albo jakoś tak. No, a ta nie, ta się zaczyna w czerwcu chyba. Tak, w czerwcu. I jest to Ken Follett Igła. Ja, słuchajcie, kocham Kena Folletta, jego książki są naprawdę fenomenalne, a Igła to jest naprawdę... Igła to jest, słuchajcie, no jak już wspomniałam, powiedzmy, że to jest kryminał. Tutaj mamy szpiega, Igłę, którego chce dorwać brytyjski rząd i on się właśnie, to jest rosyjski szpieg, Igła się ukrywa w Londynie i potem on tak zabija niektóre osoby, które mu tam staną na drodze, które gdzieś tam są na drodze odkrycia jego tożsamości. Na przykład jak tylko ktoś wejdzie albo zajrzy tylko do jego pokoju, zobaczy, że on ma jakikolwiek sprzęt, nawet jak ma jakieś tam rzeczy pochowane, ale na przykład jakaś jedna rzecz jest na wierzchu, która może nie jest jakaś oczywista dla laika, to Igła pozbywa się tej osoby i właśnie tak na kilka trupów trafia rząd brytyjski i ścigają Igłę właśnie po całym kraju. I Igła tak skradł moje serce. Ja się zabrałam za tą książkę, myślałam, że ona będzie taka ale była taka fajna. W ogóle jak ja przeczytałam, to od razu piszę do mojej siostry i do mojej cioci. Ej, czytałyście Igłę? Czytałyście tą Igłę? Weźcie, ona jest zarąbista. <laughs> Także Igła jest sztosem. Dobra, została ostatnia książka, której jakby nie wiem, do czego to zaliczyć, ale raczej no to jest klasyk, ale nie wiem właśnie, Jaki to jest gatunek? I to jest Wielki Gatsby. Też jest gorąco, mamy przyjęcia, mamy imprezy, mamy Gatsby'ego. Mega króciutka książka, mega szybko się czyta, także zapraszam Was serdecznie do przeczytania. Jakbym miała Wam opowiadać o każdej książce, się strasznie rozwlekam, to zajęłoby to pół godziny, bo tych książek troszeczkę Wam przedstawiłam. Mam nadzieję, że coś sobie z tego wybierzecie. Przepraszam Was, że ja tak z łapy, ale no jak już mówiłam, zgubiłam statyw. Dobra, nieważne, do brzegu. Okej. Życzę Wam troszkę chłodu w te gorące dni. Życzę Wam, <laughs> żebyście mieli chęci do czytania, chęci do wszystkiego. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmie i na razie.